Dołączę do strefy dziecka, kaj oprócz powiedzmy Domu Narodowego w Cieszynie będą, ale co tam będą robili, zdradzą one sami potem.
Tak jest.
Tak ja poproszę teraz Andrzeja Giegla o jakieś takie słowa wstępne.
Jeżeli pozwolicie, to was wszystkich chcę przywitać i <clears throat> podziękować, żeście przybyli tutaj i że możemy parę słów zaprezentować o Gorolskim Święcie. Powiem tak, wyjdzie pogoda, no to będzie ok, ale jak nie wyjdzie pogoda, no to może być krucho.
Że tam je V I P parking, który się tam specjalnie teraz zrobił,
No.
To znaczy za tymi gołębiorzami, wiesz?
który tam, który tam jest zrobiony za gołębiarzami, tam by to miało służyć aj dla, dla niepełnosprawnych.
Także zaczynamy w piątek, klasycznie pierwszego ósmego. Zaczynamy już o go-, zaczynamy już o godzinie trzy, trzeciej, czyli piętnastej. W Domu P Z K O kontynuujemy tą tradycję seminarium. I w tym roku mamy seminarium z panią Małgosią Kiereś, na pewno wszyscy znacie, pani specjalistka do spraw górolije, długoletnio kierownik Muzea Wiślańskiego.
Ale myślę sobie, że ten gorol je taką tradycją nie tylko w tym, aby my utrzymywali tą tożsamość, tą naszą polskość, te tradycje, ale że dla mnie je to i o tym, aby my utrzymywali te, te nasze więzi, aby my się tam spotykali.
A chcemy się właściwie spotkać. Nam chodzi w tej strefie dziecka o spotkanie z całymi rodzinami, z tymi dziećmi i trochę zaznajomienie z tą aktualną sytuacją bajki, jak jest, zaprosić ich na nasze przedstawienia, że nie jest już tak automatycznie, jak było kiedyś, przed kilku laty, że wszystkie dzieci chodziły automatycznie na, przez abonament na przedstawienia, czy w przedszkolu, czy w szkole, że teraz sami muszą, muszą się zabiegać o to, żeby przyjść.
No, jesteśmy w tej chwili po konferencji prasowej, gdzie media ze Śląska Cieszyńskiego były uczestnikami.
Bo nie...
No i między innymi oczywiście był nasz głos i informacje, które, które tu padły, to wszystko możecie przeczytać sobie w głosie. No i serdecznie zapraszamy Was na Gorolskie Święto.